Cześć, tu Iwona. Dzisiaj film o hodowli mikronicieni, a to osobnik, który na takich mikronicieniach został, został odhodowany. Jeden z moich pierwszych maluchów i chyba moja ulubiona ryba. Z tyłu inne pokolenie. No i przejdziemy teraz do krótkiego omówienia, jak, jak w najprostszy sposób uzyskać hodowlę mikronicieni. To, co tu widzimy, to nie jest bynajmniej żadna reklama beskidzkiego miksu paluszkowo-krakersowego, tylko są to puste pojemniki plastikowe, które bardzo fajnie akurat u mnie się sprawdzają do hodowli mikronicieni. Ja pominęłam etap z bananem. Kupiłam porcję zarodową w internecie. I jak, jak zrobiłam dalej? Zalewam mniej więcej te, taką ilość, no dwa centymetry płatków owsianych. Zalewam to wrzątkiem. Jak ostygnie, przekładam do takiego właśnie pojemnika i łyżeczką lub tam, nie wiem, obojętnie ręką przekładam troszkę z pojemnika, gdzie już te mikronicienie mam. I zaraz pokażę, jak to wygląda. Póki jeszcze nie zrobi się z tego tak zwane przez niektórych mleczko, to są to po prostu płatki owsiane namoczone i na środku jest przełożona niewielka, niewielka ilość z tej właśnie hodowli. Po kilku dniach będę już miała na ściankach takie właśnie mikronicienie. Zbieram to palcem, można patyczkiem, no oczywiście tam różne, różne są szkoły. Ja to zbieram na szybko palcem. Wkładam ten palec do wody z tymi mikronicieniami i w ten sposób odchowałam już kilka pokoleń skalarów. Wcześniej męczyłam się z artemią. Uważam, że yy, nie wiem, ja nie wiem jak, jaka jest różnica wartości odżywczych pomiędzy takimi mikronicieniami a artemią, ale w każdym razie, jak widać, u mnie skalary się na tym odchowują. Jest to sposób naprawdę prosty, yy, łatwo dostępne są takie mikronicienie. Jeżeli nie chcecie kupić porcji zarodowej, bo jest to tam faktycznie, może dla niektórych, nie no tam dziesięć złotych, ale i wysyłka, i jakieś tam inne sprawy, to można też oczywiście kupić banana, poczekać aż dojrzeje, zrobi się czarna skórka i ta, ten sam manewr, czyli zalewamy płatki wrzątkiem, kładziemy banana, po około trzech tygodniach też już będziemy mieli taką, takie mikronicienie i wtedy już tylko przekładamy, tak jak mówiłam, przekładamy sobie na, na swoje płatki taką troszeczkę tej papki i możemy sobie tego narobić naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Jest to też super pokarm, oczywiście nie tylko dla narybku skalarów, ale też i dla wszystkich ryb. Jest to bardzo chętnie zjadane, z tym, że jest to malutkie, więc dla, dla małych ryb.
Możemy z tego korzystać przez kilka tygodni. No oczywiście nie dziesięć, ale powiedzmy, no u mnie to tak cztery tygodnie to spokojnie taka jedna hodowla funkcjonuje. Później wygląda to już tak. To jest już hodowla do wyrzucenia. Choćby tam nie wiem co robić, to, to już to się psuje, to już nie jest takie fajne. Po prostu nie ma, nie ma problemu, żeby sobie narobić świeże. I teraz pytanie, czy dokarmiamy te mikronicienie? No, mi się wydawało, przynajmniej do tej pory, że skoro one są w tych płatkach, to żywią się tymi płatkami. Teraz znowu są też, jest inna szkoła, że należy je dokarmiać drożdżami. Niektórzy też od początku dają drożdże. Nie wiem, nie próbowałam, ponieważ z samego, z samych tych płatków proszę zobaczyć, ile mam tych mikronicieni. Ja nie jestem w stanie nawet tego zużyć. Jest tego masa, też tam można dodawać podobno pokarm dla ryb i jakieś tam inne, podobno też nawet yy, mielony kryl i tym podobne rzeczy, ale tak jak mówię, no ja tego nie robiłam i daję sobie yy, spokojnie radę bez tego. Znów będzie yy, tam mówienie, że mówię chaotycznie albo że, że nie wiem, że niezrozumiale, trudno. Myślę, że kto miał, yy, kto miał coś zrozumieć, to prostym językiem to zrozumiał. Raz jeszcze zalewamy płatki gorącą wodą, studzimy, przekładamy do pojemnika. Z drugiego pojemnika, gdzie już mamy tą hodowlę, bierzemy. Nie, nie trzeba nawet ze ścianki, ponieważ one są tak samo tutaj w tej masie. Ciężko to jakoś tutaj pokazać. Przekładamy i za kilka dni będę miała już kolejną taką hodowlę. Także bardzo, bardzo to wszystkim polecam. Wiem, że są osoby, które boją się rozmnażania skalarów, rozmnażania ryb, które, które trzeba dokarmiać. To w takim razie widzicie, w jak naprawdę bardzo, bardzo prosty sposób można uzyskać bardzo, bardzo fajny pokarm. No nie da się ukryć, że trochę to śmierdzi takimi i tak drożdżykami, więc nie wiem, jeżeli macie doświadczenie, czy faktycznie dawać te drożdże, czy nie dodawać, no to proszę napiszcie w komentarzach. To w tym momencie to całe mleczko tak zwane aż się rusza od tych mikronicieni. Jest tego, jest tego masa. Zaraz pokażę, jak nabiorę na palec. A teraz bynajmniej nie pokazuję faka. Jest to palec wskazujący, na którym są nabrane te mikronicienie. Taka dosyć pokaźna porcja. No i zaraz przełożę to do zbiornika. Odbywa się to mniej więcej tak.
Rozpływa się chmurka takich właśnie mikronicieni. Zaraz się skalarki zorientują, one są trochę wystraszone, bo wczoraj przekładałam te maluchy tutaj do tego zbiornika. Gupiki już się zorientowały, o co chodzi, już sobie zajadają. No i zaraz maluchy też pewnie ruszą do ataku. No. I jak widać, już sobie tam małe pinojki jedzą. Bardzo chętnie jest ten pokarm przyjmowany. No, pokażcie się tu. No. Mój ulubieniec też sobie elegancko zajada. W tle maluchy. Oczywiście to, co spadnie na dno, będzie też yy, zjedzone przez zbrojniki. A potem jest gadanie, że ja karmię zbrojniki pokarmem mięsnym. No nic. Dobra, to tyle. Może jeszcze tutaj przelot na, na to statko. No, ciekawi mnie, czy sądzicie, że lepiej karmić mikronicieniami, czy lepiej karmić artemią.